Siemanko, dlaczego wciąż wracam do starych nawyków? Pewnie nieraz zadawałaś sobie to pytanie. I dzisiaj mam dla Ciebie odpowiedź. Jednym z głównych winowajców jest perfekcjonizm. Perfekcjonizm mówi, albo robię coś idealnie, albo wcale. Jeden błąd kasuje cały wysiłek. Nie wolno mi się pomylić, bo to znaczy, że jestem słaba i że się do tego nie nadaję. Brzmi znajomo? Zobacz. Zaczynasz chodzić na siłownię. Postanawiasz trenować 3 razy w tygodniu, ale drugiego dnia łapie cię jakiś uraz, no i masz tydzień przerwy. Normalna rzecz. Źle przeprowadzona rozgrzewka, zła technika, tak po prostu czasem się dzieje. Ale ty rezygnujesz całkowicie po paru dniach, no bo nie wykonałaś swojego planu od razu i perfekcyjnie. Postanawiasz uczyć się 30 minut dziennie nowego języka. Raz coś ci nie wychodzi i olewasz temat całkowicie, no bo ja się do tego nie nadaję, nie mam dyscypliny. Postanawiasz wdrożyć dzienniczek uczuć, chcesz zapisywać codziennie wdzięczności. Raz pomijasz i już od razu pojawia się myśl, nie mam systematyczności, nie nadaję się do tego. Perfekcjonizm to jest choroba, wszystko albo nic. Ale czy zmiana, czy proces uczenia się działa w taki sposób? Rozwój osobisty, czy działa w taki sposób? Perfekcjonizm <clears throat> zabiera ci siły, bo sprawia, że nie widzisz swoich postępów. Zamiast czuć satysfakcję, czujesz wstyd, winę. Zamiast wspierać siebie, to stajesz się, wiesz, swoim takim katem, nie? No i nic dziwnego, że wtedy wracasz do starych nawyków. I po co zaczynać, skoro błędy pojawią się zawsze? Bo tak się uczymy. A jeśli błędy są dowodem na to, że coś jest z tobą nie tak, no to nie ma sensu żadnych zmian wprowadzać. Przecież muzyk każdy ile razy musiał zagrać fałsz, żeby zagrać chociaż kawałek utworu dobrze. Jak się uczyłaś jeździć samochodem, ile razy ruszałaś z ręcznego pod górkę, zanim, ile razy ci zgasł silnik, zanim ruszyłaś normalnie. Maratończyk przecież nie biegł od razu 42 km, zaczynał od kilometra. I takich przykładów można mnożyć. Dlaczego? No bo tak my działamy, uczymy się popełniając błędy. Jest kompletnym absurdem wymagać od siebie od razu na starcie, że będę od razu umiał i robił wszystko perfekcyjnie. Błąd to nie jest porażka. To jest kolejny krok w procesie. Fajny przykład mam. Maria Skłodowska Curie. Ona całe lata spędziła, wiesz, w takim, no mówiąc delikatnie, prowizorycznym laboratorium, w złych warunkach, pomiędzy tonami tam rudy, z tej rudy próbowała wydzielić dwa nowe pierwiastki. I co, udało jej się od razu? No nie. Ona setki razy doświadczyła porażki. Ale każdy Każda nieudana próba była elementem tej udanej, aż w końcu jej się udało, bo była konsekwentna. Wydzieliła rad i polon i jako pierwsza kobieta dostała w ogóle Nagrodę Nobla i to podwójnie, dwa razy. Ale nie zrobiła tego dlatego, że miała plan i od razu zrealizowała go perfekcyjnie. No nie. Udało jej się, bo chociaż miała plan, to uwaga, ten plan już zakładał, że po drodze będą błędy, porażki. A ty jak planujesz zmianę, dajesz sobie możliwość popełniać błędy? Mam niespodziankę, bo wyjściem jest zapomniane już trochę słowo, które dzisiaj odkurzę, asceza. Asceza chrześcijańska. Samo słowo asceza, askezis greckie, no to właśnie oznacza nic innego jak ćwiczenie, trening. Ona, ta asceza chrześcijańska, miała takie trzy formy, trzy podstawowe filary. Po pierwsze to był post, ograniczenie przyjmowania pokarmu, tam ilościowe, mogło być w określonych porach. Drugie to było milczenie, czyli ograniczenie przyjmowanych bodźców, tak byśmy to dzisiaj nazwali, ze świata zewnętrznego, skierowanie uwagi do siebie. No i potem modlitwa. Nam chodziło o kontakt z siłą wyższą, z Bogiem, ale przy okazji wejście w głębię siebie, rozmowę z samym sobą. I zobacz, można spróbować to zastosować dzisiaj. Post, no to może być na przykład jeden dzień bez cukru, bez słodyczy w tygodniu. <clears throat> Milczenie to może być pół godziny bez telefonu. Nie możesz pół godziny, zrób sobie 15 minut na dzień dobry. I modlitwa to rozmowa, czy z siłą wyższą, ona może temu przewodzić, może nadawać kierunek, może patronować, jeśli taka jest twoja wizja, ale możesz rozmawiać, czy pod kierunkiem siły wyższej, czy po prostu sam. Możesz rozmawiać w czasie modlitwy, w czasie medytacji ze swoim umysłem. Pytać się siebie, jak się czujesz, co jest do zmiany. <clears throat> Nie ma tutaj żadnych ograniczeń, ani tak naprawdę wzorców. Ale jesteś w ćwiczeniu mentalnym. To są mikrotreningi. I to mikrotreningi, które powoli, systematycznie wprowadzane, doprowadzają do zmiany. Do zmiany w myśleniu, do zmiany w przekonaniach. Bo one wprowadzane systematycznie, powoli, krok po kroku, zaczynają sprawiać, że kierujesz swoją uwagę do wewnątrz, do siebie, interesujesz się sobą, poznajesz siebie i to jeszcze z pewnego dystansu. To są pierwsze kroki do zmiany myślenia, aktualizacji swoich programów i potem zmiany nawyków.
Ja się nazywam Przemek Bober, psychodietetyk z przekonaniami i moje przekonanie jest takie, że ty tam po drugiej stronie masz w sobie wielki, nieodkryty i nieużywany potencjał, a moją misją jest pomóc ci go odkryć, wydobyć i używać na co dzień. Jeśli ten film wniósł w twoje życie coś nowego, a jeszcze nie subskrybujesz kanału, to walnij suba, napisz byle jaki komentarz, zostaw lajka i rozważ udostępnienie, może komuś, kto zmaga się z perfekcjonizmem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, cześć!